Dzień dobry, nazywam się Marlena Gębala. Zapraszam Państwa do obejrzenia rozmowy dla portalu wgoleniowie.pl.
Rozmowy do uwolnienia wgoleniowie.pl.
Marleno, bo znamy się, <laughs> więc nie będziemy sobie mówili per pani, pan.
Tak.
Wystąpiłaś ostatnio w telewizji, a przede wszystkim prowadzisz w mediach społecznościowych profil, gdzie mówisz, że zaprzyjaźniłaś się z żałobą. Skąd się to wzięło?
Profil powstał ponad 2 lata temu po śmierci mojej córki i właściwie wtedy nie wiem, dlaczego założyłam ten profil, prawda?
Córki od razu wejdźmy w słowo małej bardzo.
Mhm. Tak, tak. Pola miała 4 lata, 4,5 roku miała dokładnie w dniu śmierci swojej. Zmarła w wyniku zapalenia płuc i sepsy. Wtedy, no wiadomo, mój świat się zawalił, nie było nadziei na dalsze życie, choć trzeba było. I tak bardzo chciałam wyrzucić swój ból w świat, że założyłam, no, tak jak mówię, bez zastanowienia większego konto na Instagramie i tam zaczęłam opisywać moje emocje, wspomnienia po córce, no z czym się mierzę, przez co przechodzę. I okazało się, że odzew był tak duży, gdzie nigdzie tego nie promowałam, nigdzie się z tym nie ogłaszałam. Jakoś organicznie to się rozeszło w ten sposób, że z dnia na dzień przybywało tam po 100-200 obserwatorów i okazało się, że takich osób jest bardzo dużo.
Ale to jeszcze też znowu się wtrącę, to pytanie zasadnicze, czy to zrobiłaś to dla siebie, czy po to, żeby innym ludziom powiedzieć o tym?
Na początku dla siebie. Na początku dla siebie, bo ja myślałam, to miało być takie, wiesz, jak, nie wiem, piszesz pamiętnik, to ja sobie założyłam Instagram, nie? I tam sobie wyrzucałam wszystkie te moje złości, żale i smutki. I tak jak mówię, pojawiło się mnóstwo ludzi, którzy wspierali, pisali do mnie na priv, że przeżyli podobne rzeczy. I to się okazało bardzo takie też terapeutyczne dla mnie. Z biegiem czasu, no już powiedzmy tam, jak minął rok czy więcej, jak się trochę pozbierałam z tego wszystkiego, zaczęłam tak jakby no, opisywać, że jest trochę lepiej, tak, że idę dalej, krok do przodu i cały czas też byłam w kontakcie z ludźmi z całej Polski, nawet z zagranicy. I jakoś tak po prostu w naturalny sposób przerodziło się to w takie miejsce wsparcia.
A jaka była pierwsza reakcja bliskich, znajomych? Jak to było odbierane?
Różnie. Różnie, bo jedni mówią, że super, że fajnie, że pomagam innym, że dzielę się tym, że jestem odważna, że otwarcie potrafię o tym mówić. Inni pytali się po co? Po co się w tym grzebać, po co to rozdrapywać, prawda? Jeszcze inni Uważali, że powinnam już skończyć, żeby pójść dalej naprzód, prawda? Żyć dalej, bo będąc w tym profilu, pisząc o tym, trochę się w tym, nie wiem, taplam, tak, nie? W tej żałobie i w ogóle i to tak, no... Każdy ma prawo mieć swoje zdanie, nie każdy musi to rozumieć, nie? Jakby ja mam feedback od ludzi, że to, co robię, jest potrzebne. To też nie jest profil dla wszystkich, to są treści dla ludzi, którzy tego potrzebują. I nigdy też nie narzucałam, nie namawiałam, ej, oglądaj tutaj, zobacz, nie, fajnie napisałam, coś zrobiłam, nie. To są treści o żałobie i zazwyczaj tych treści potrzebują ludzie, którzy są w żałobie, nie?
No to właśnie, no to wracając jakby do tego posta, którego wspomniałem na początku, czy z tą żałobą się można zaprzyjaźnić rzeczywiście?
Według mnie tak, choć brzmi to absurdalnie.
A przynajmniej oswoić, no bo zaprzyjaźnić to może...
Tak. No właśnie, bo to jest takie, to jest metafora, prawda, że ja się z tą żałobą zaprzyjaźniłam, ja mówię, zaopiekowałam się swoim smutkiem trochę.
Tak, oczywiście.
Ja też przeszłam terapię, korzystałam z pomocy specjalistów, to też nie jest tak, że ja to wszystko tak odkryłam sama i teraz dzielę się tym z innymi. To są moje własne doświadczenia, ale też wyniesiona nauka z terapii. No uważam, że można żyć dalej po prostu, tak, że ten ból, który zostanie ze mną już na zawsze, no bo śmierć dziecka to jest coś dla rodzica, dla matki, czego się nie da zapomnieć, wymazać, bez względu w ogóle na etap życia dziecka, czy to było przy porodzie, czy to było dziecko dorosłe, czy w jakimkolwiek wieku, to z rodzicem zostaje już na zawsze i myślę, że życie dalej i próba bycia szczęśliwym nie wyklucza tego, żeby być w żałobie i odwrotnie, prawda?
I rozumiem.
To jest taka moja teoria i sposób na życie, dzięki któremu sobie pozwalam na chwilę szczęścia, prawda? Niektórym wydaje się na początku tej trudnej drogi, zwłaszcza po stracie dziecka, brak nadziei, brak sensu życia, no, nie masz perspektywy na dalsze życie, prawda? No i chcę pokazać jakby swoim przykładem, no choć mówię, prawie już 3 lata mija teraz, że można, że to nie jest żadna zdrada w stosunku do naszej zmarłej osoby, że możemy być szczęśliwi. Też społeczeństwo troszeczkę presję pewne wywiera na nas, nie?
No to też jeszcze spytam, to w takim razie co w takim momencie należy według ciebie oczywiście robić?
Mhm. Ale w którym?
Zająć się, w momencie śmierci oczywiście dziecka, o tym mówimy, czy zająć się pracą, czy...
<laughs> Bo mamy... <laughs> No. Co każdy z nas jest inny, każda strata jest inna, każda historia jest inna. I też tak, każdy jest w innym wieku, z innego środowiska, inny charakter, temperament, osobowość, jest w ogóle tyle składowych na tą naszą różnorodność. I ja osobiście miałam takie Pomysł, taki pomysł na, nie wiem, przeżyję minutę i będę myślała, co dalej. Przeżyję 10 minut, godzinę, dzień. I ja nie wybiegałam na początku tak daleko, prawda, że co ja za rok. Nie wiem, wiesz, to w ogóle nawet się nie pojawiało w mojej głowie.
No bo to też jest tak, że no, ty straciłaś akurat córkę, dziecko, a inny traci mamę, tatę, brata.
Tak, i oczywiście i każdy, ja też mówię, bo ktoś mówi, wiesz, mówi, bo mi tam zmarła mama, ale ona już miała swoje lata, to nie jest to samo. I ja zawsze mówię, nie, to jest jakby twój ból jest twój i on jest ważny. To nie ma znaczenia, bo każdy ma swoją stratę i nie można sobie ani umniejszać, ani odejmować, że nie wiem, czyjaś strata jest gorsza, czy nie. I mówię, wydaje mi się, że dobrym sposobem na początek tej żałoby jest po prostu dać sobie oddychać. Dać sobie oddychać, nie wybiegać za daleko, nie słuchać innych, jeżeli nie są to takie rzeczy wspierające. Nie brać wszystkiego do siebie, nie narzucać sobie tego, że ta żałoba powinna trwać jakiś czas, że powinna w jakiś sposób wyglądać, prawda? Ja miałam tą taką, nie wiem, powiedzmy odwagę, żeby zrobić to po swojemu.
Mhm.
I jest mnóstwo ludzi, bo też odważyłam się i prowadzę online takie grupy samopomocowe, no głównie dla mam po stracie dziecka. I to jest to, że co z tego wybrzmiewa najbardziej, że te kobiety są niewysłuchane, że one nigdy nie poczuły się, żeby ktoś się wysłuchał na tyle, ile one potrzebują, żeby ktoś się zrozumiał, żeby ktoś chciał, więc to jest taki to jest trudny temat. I tak jak mówię, no, trochę społeczeństwo nam presję narzuca, tak? Mamy ten taki magiczny rok żałoby, który jak mija, coś tam powinno się już poukładać, wydarzyć, nie?
A czy to jest tak, że według ciebie się powinno zwrócić w takim przypadku do kogoś o pomoc, na jakąś terapię pójść?
To zależy, kto czego potrzebuje, bo tak jak mówię, każdy ma inny charakter, inne zasoby, inne możliwości. I uważam, że jeżeli ktoś, nie wiem, uważa, że nie wiem, utknął, że chciałby zrozumieć siebie bardziej, to ja jak najbardziej polecam. Tak, dlatego ja mówię, jeżeli ktoś czuje, że potrzebuje tej pomocy, to nie bać się, nie wstydzić tego, też nie kierować się tym, że tymi stereotypami, które cały czas obowiązują, prawda, że ktoś się do psychoterapeuty czy do psychologa zgłasza, to coś ze mną jest nie tak, czy do psychiatry. Nie, nie. Wiem, że to nie są łatwe decyzje, aczkolwiek bardzo, bardzo pomocne.
Jeszcze wrócę do tego otwarcia się do Instagrama, czy generalnie do mediów społecznościowych. Czy to jest ten kierunek, gdzie uważasz, że powinno to trochę pójść, jeżeli właśnie chodzi o pomoc ludziom, którzy przeżyli tego typu tragedię?
Tak, w ogóle powiem taką ciekawostkę, bo też trochę przez ten czas Weszłam też trochę w grono psychologów i nawet w środowisku psychologicznym jeszcze kilka lat temu mówienie gdzieś w sieci, w mediach społecznościowych otwarcie o żałobie też wywoływało takie trochę kontrowersje, nie? Że raczej o tym szeptano, nie? Niż mówiono na głos. Natomiast zmienia się to, to moje zaproszenie, tak? Czy do telewizji, czy do podcastu, pokazuje, że no, temat zaczyna jakoś żyć bardziej i ja uważam, że to jest potrzebne, bo te osoby, które potrzebują tej pomocy, czują się mniej samotne wtedy, kiedy usłyszą czyjąś historię, a żałoba, mimo że jest jakby każdy, tak jak cały czas mówię, jest indywidualny i ma swój ból, jest bardzo dużo wspólnych takich mianowników, nie?
A jakie jest zainteresowanie tym, co robisz właśnie w mediach społecznościowych?
Bardzo dużo mam feedbacku od osób, które również kogoś straciły.
To tak tylko jeszcze na szybko, to jakie to są liczby? Ile twoje konto na Instagramie teraz osób ogląda?
Na dzień dzisiejszy 29 tysięcy, tak?
Żon wielkości.
No to dla mnie to jest, wiesz,
Goleniów cały.
<laughs> cały Goleniów, tak, racja. Natomiast to też nie jest, nie było nigdy moim celem osiągnięcie jakiegoś sukcesu na tym polu, bo ja bym wolała swoje stare, dawne życie i żeby to się nigdy nie wydarzyło i
I żeby córka żyła.
dokładnie. Ale skoro już tak jest, to mimo wszystko doceniam to, że rozrosło się tak. Wiesz, dla mnie wartościowe są na przykład wiadomości, pisze do mnie kobieta i mówi mi, że 18 lat temu zmarł jej syn i ona żałuje, że wtedy w internecie nie było takich treści, nie? Bo na pewno byłoby jej łatwiej. I dla mnie to jest mega wartość, nie? To jest to, co mi gdzieś tam przyświeca, że no chyba dobrze robię.
Czyli rozumiem, będziesz ten kanał rozwijać.
Tak, będę rozwijać kanał, tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, lada miesiąc będę miała dyplom z psychotraumatologii, studiuję też psychologię. Uważam, że też dotykanie ludzkiej psychiki i takich trudnych tematów, okej, mam doświadczenie swoje, natomiast to też wymaga specjalistycznej wiedzy i też, żeby robić to w sposób etyczny, bo nie oszukujmy się, mamy dużo takich pseudoterapeutów w sieci teraz, a nie jestem fanką takich rozwiązań, jednak musi to być poparte też wiedzą naukową. A mamy tendencję do zamykania się, mamy tendencję do niemówienia, zwłaszcza panowie, prawda? Też to jest warto powiedzieć głośno, bo serio, jak przez ponad dobre 2 lata prowadzę swój profil i dostaję, no spokojnie tysiące wiadomości tam się przewinęło, może z 5 było od mężczyzn, naprawdę. Więc to jest taki promil, nie? No. I każdą doceniam, że ktoś się odważył w ogóle napisać, natomiast to też no, pokazuje taką rangę trochę naszego wychowania, trochę kultury, w jakiej jesteśmy wychowani, prawda, że jednak mężczyźni to tam bardziej w sobie, chłopaki nie płaczą i w ogóle A to później może się też zdrowotnie odbić. Generalnie zachęcam do tego, żeby mówić otwarcie. Ja mówię, na tych naszych spotkaniach, tych takich samopomocowych online, słuchajcie, to jest w ogóle fenomen, że kobiety cieszą się, że mogą powiedzieć na głos imię swojego dziecka. Gdzie ja właśnie, no gdzie mam tą taką odwagę mówić głośno, tak jakby co myślę, co uważam i co czuję. Ja sobie nie wyobrażam, żeby nie mogła powiedzieć imienia swojego dziecka, a one gdzieś są tak stłamszone przez otoczenie, albo że już minęło 5 lat i to już w ogóle życie tak płynie dalej, że ty już nie opowiadaj. No, że one się cieszą, że mogą powiedzieć na głos imię swojego dziecka, nie? No to jest takie...
To jeszcze może tylko puentując, kończąc jakby rozmowę, gdzie cię znaleźć w tych mediach społecznościowych?
Moje konto na Instagramie nazywa się Czarno-Różowo. Też założyłam to tak spontanicznie, nie analizując za bardzo, jak się powinno nazywać. W każdym razie, no właśnie, większość osób mówi, że oni rozumieją, tak?
Dlaczego czarno-różowo?
No czarno jakby wiadomo, śmierć, żałoba, a różowo to takie trochę spojrzenie na życie przez różowe okulary, ta taka nadzieja, żeby jeszcze był ten kolor w życiu, nie? I tak to powstało, nie zmieniam tego. Jest też strona internetowa czarnoróżowo.pl, jeszcze w takiej powiedzmy budowie, ale głównie Instagram jest taki ten content główny. Też jest profil na Facebooku, ale to jest jakby wszystko to samo się powiela, co z Instagrama z automatu idzie. Więc tutaj głównie Instagram czarno-różowo, tak się nazywa.
I ten kolor w życiu ciągle masz.
Tak, zresztą to są moje dwa ulubione kolory ogółem od zawsze. Tak się złożyło, tak powstało i tak jest.
To już zostawmy ten czarny, ale przez te różowe okulary ciągle starasz się patrzeć.
Staram się dostrzegać kolory, jakiekolwiek barwy w życiu, prawda? Jest łatwiej teraz po 3 latach prawie. Na początku bywało ciężko dostrzec w ogóle, ale taka mała rada, że był czas, kiedy ja wstydziłam się iść kupić sobie, nie wiem, coś słodkiego do lodziarni, bo ja stwierdziłam, że nie wiem, jak mi dziecko zmarło, mi nie jest ta przyjemność dana. I to trochę...
Bo tam jakaś historia też była z fryzjerem, z fryzjerką, tak?
Tak, to w ogóle była mega kontrowersja, jak ja o tym powiedziałam, że między śmiercią a pogrzebem córki poszłam do fryzjera. No, kontrowersja to delikatnie nazwane, prawda? Poszedł taki hejt, ale też jak ja o tym mówiłam, nie uważam, żeby to było coś złego, bo człowiek jest w takim stanie, że jak masz tydzień między śmiercią a pogrzebem dziecka, coś musisz z tym czasem zrobić, prawda? I czy nie wiem, pójdziemy sobie coś kupić, czy do fryzjera, czy cokolwiek zrobić, to też jest ludzka rzecz. I myślę, że nie powinniśmy sobie tego zabraniać. Jeden woli ciszę, wycofanie, zamknięcie się w sobie, drugi potrzebuje kontaktu, towarzystwa, otwarcia się i jakby każda droga jest w porządku, wydaje mi się.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki bardzo.